Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziutek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii Gospodarze. Kolejny odcineczek na tej serii. No i co dzisiaj? Piękny dzionek, ten dalej wakacyjny. O, standardowo jak zwykle lekka ścinka jak na farming. No i co, dzisiaj bierzemy się za zbieranie słomy, ponieważ słoma, no trzeba już pozbierać, sprzątnąć ją i będzie z głowy. I będzie można powoli, powoli takie jakieś uprawy, włożenie obornika robić. Jak widzicie, bizon został przestawiony tutaj, bo będziemy go... O, dobra. Bo będziemy tutaj rozpinać ten cały header. A bo po co mam się pchać na tym mniejszym podwórku? Bez sensu. A propos, zakupiliśmy inną przyczepę. Jak widzicie, nowa przyczepa, inna. KLK poszła do sprzedaży. Znaczy, no, dopłacił nam za to, ponieważ zrobiliśmy wymiankę D55 Autosan. 7800 mieści, HLK mieści znacznie więcej, ale nie ukrywajmy, no nie mam takich połaci, żeby tyle napchać, więc stwierdziliśmy, że zrobimy zmianę, no i z dziadkiem zrobiliśmy tą zmianę, poszło na wymiankę i przyczepa została zmieniona z dopłatą, także na tym nie wyszliśmy źle, no bo te trzy autosanki tak w zupełności nam wystarczą, jakbyśmy chcieli kiedy zmieniać to w zupełności, to już później za te trzy bez problemu byłoby dało radę. Dobra, jedziemy w końcu na to pole. Trzeba to już zebrać, ogarnąć. No, jedna przyczepa będzie i trochę zaledwie. Bo rzutu nie będzie. Dobra, wjeżdżamy. No, tutaj trochę zaledwie będzie. Dobra. Pyk. No i jedziemy z tym. O, z Zetorem to będzie ciekawie się ładować. Mam nadzieję, że lepiej. Dobra. No, będziemy ładować po dwie od razu. A co będziemy się pierdzielić? Dwie na raz od razu i spokój będzie.
Musimy jeszcze tu trafić. No, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. O! Jeszcze dopchniemy. Dobra, zaraz dopchamy. No i dwie za jednym zamachem. To już pojedyncze sztuki. Teraz tylko upchać to. O. Dobra, cyk. O, i powoli, powoli. O, powoli, powoli. Tak mało mówię teraz, ale to wiecie. Trzeba się skupić na układaniu tych belek. Ale zaraz tutaj już będą ułożone. Pyk. Teraz to już z górki będzie. 6 idealnie. Op. Jeszcze trochę. O. No takie full, full, full skupienie. Dobra, tu jeszcze nie. I gitara. B na środek i gitara. Troszeczkę.
O! No teraz tak już na spokojnie to już idzie. Kurna, przez krzaki. Tutaj nie będę się w krzaki pchał, tylko się przejadę i gitara. No i tutaj będzie można walić zaraz talerzówę albo grubera. Pod oborniki. Napierdzielić i już będzie po sprawie. No a w następnym sezonie trzeba będzie już może przywalić w co innego. O. No już teraz ostatni myk. Ostatnią belkę i gitara. O. No. Teraz skórki. I jazda. Strasznie cicha ta Proxima. Tak cichutko to chodzi. Dobra, tak to nie da rady. Dobra, tu było. Przypierdzielimy. Jeszcze trochę. O! Siedzi menda. Cyk. I cyk. Cyk. Stawiamy. Jadziem na drugi kawałek. Kajta. Lip nie ma. Dobra. Wjeżdżamy, co tam? Zapotrzebowanie mam. Aj tam, ale to już teraz. Komu to potrzebne? Dobra, wjeżdżamy. Pyk. I jedziemy z tym śledziem. Ładujemy. Jedna to już na widły zostanie, no ale to już sobie później przewiozę. No na widły odstawi się tam. Będzie sobie stać.
O. I cyk. A. Jeszcze trochę. Cyk. O kurna, paleta nie chciało to wleźć, no. Ale co się nie odlecze, to nie uciecze. Zaraz raz, dwa to się ogarnie i gitara. Cyk. Cyk. A. O. O. No nie lubię tak nagrywać ładowania belek ze względu na to, że to takie skupiające musi być, no ale jest jak jest, teraz to już mało zostanie. Dobra, poszło. Zebrane. Jedna przyczepa, troszkę. Zawsze coś, jak to się mówi. Op. A. Okej, o. No. Elegancko. Jedna przyczepa. Szczypnięta. Nie jedzie, nie jedzie, to można wyjechać. Op. No też pojedziemy do stodołę i zrzucić co zostanie. I już. Na razie będzie po robocie.
Dobra. O, no i dobra. Ja sobie już poza materiałem sobie to wszystko ściągnę i poukładam, bo to trochę się z tym zejdzie. Także żegnam się z wami, do zobaczenia na następnych odcinkach. Mówi Ziutek, trzymajcie się, na razie, cześć!